Hejka kochani, z tej strony Ayu Chan. Dzisiaj przyszła do mnie taka oto paczka z Amazona i postanowiłam ją sobie z wami otworzyć.
天と地のちょうど真ん中、浮遊する揺るがない私、誰もが羨むんだ。
Po wyciągnięciu z kartonu paczka wygląda o tak i spójrzcie, jakie to są mega słodkie jednorożce i te urocze dinozaury, no cute. Zdradzę wam, że to jest boks słodyczowy z Ameryki i jak tu widzę, mają być to przekąski właśnie takie dinozaurowe, właśnie w motywie dinozaurów. No i przejdźmy do otwierania. W środku boks prezentuje się tak i oszukali nas, bo tu nie ma słodyczy w motywie dinozaurów. No trochę szkoda, ale cóż. Znajduje się w nim 20 różnych słodyczy i teraz sobie je razem zobaczymy. Mamy tutaj żelki Haribo, miśki owocowe, takie burgery i to są chyba ciasteczka. Coś takiego, co wygląda trochę jak nasza chałwa i to jest o smaku pianki, czekoladowej pianki z bananem. Tutaj jest ciasteczko, które wygląda jak nasze hity. Tutaj również mamy podobne coś, co jest u nas w Polsce. I to jest takie ciasteczko, które wygląda jak miś. I to jest słodziutkie, no patrzcie. I to jest jakieś ciastko o smaku truskawkowym. A chyba u nas były kiedyś takie pianki podobne. Krakersy o smaku pizzy i one są chyba ostre? Nie wiem, chyba tak. Tak lekko ostre. I tutaj jest coś, co wygląda jak poki i jest o smaku kokosowym. Tutaj mamy takiego mega giga żelka i jest on o smaku gumy balonowej. To jest... Nie wiem, co to jest, ale trochę mi się to kojarzy z Raffaello. Nie wiem, to chyba jakieś ciastko, bo jest bardzo miękkie. Nie piszę, co to jest, a nie umiem arabskiego. Tutaj jest taki batonik, który wygląda jak Knoppers. Tutaj mamy wafelki kokosowe. Zauważyłam, że jest właśnie dużo rzeczy z tej firmy Eti. Mamy tutaj takie kakałko Nesquik. Jakieś takie cukierki czekoladowe.
Rurki z kremem orzechowym. Takie ciasteczka, chyba to są śmietankowe. Chyba tak. To są chyba paluszki o smaku sera. Takie oto ciasteczka. Dwie gumy arbuzowe i ciasteczka o smaku truskawkowym. I to już wszystko. Zapraszam Was również na moje social media i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!